Szlakami jeszcze pomników idąc, to jest słynny pomnik, jak sobie żartowano zawsze. Ten też jest słynny, ten też, tak, o ten. Bóg honor ojczyzna, doklejone napisy do komunistycznego pomnika zwycięstwa. Ale ten to jest pomnik, który przypominał niektórym logo Platformy Obywatelskiej z czasów wyborów. Z jednej strony uśmiechnięte, ale tak naprawdę za tym fałszywym, uśmiechniętym obliczem Platformy skrywało się to prawdziwe oblicze nienawiści, złości, hejtu, przekrętów, afer, prześladowania innych ludzi, doprowadzania firm do bankructwa, ustawionych przetargów i tak dalej, i tak dalej. Chyba nie przypadkiem przy dawnym domu partii stoi, a obecnie Uniwersytecie w Białymstoku, z którym związany jest obecny prezydent Białegostoku, gdzie demoralizuje się młodzież. Najlepsze pamiętam były zajęcia na socjologii z mediów społecznościowych, gdzie pani prowadząca wykładowca z uniwersytetu twierdziła, że ona nie ma konta na Facebooku, nie ma maila na Gmailu, bo to wszystko jest szpiegowanie, a na zajęciach nie można było używać komputerów i telefonów komórkowych, czyli kreda, tablica i teoretyczne brednie, że na przykład Facebook po odpowiedziach, po lajkach jest w stanie zorientować się, jakiej rasy i płci jest dana osoba, która ma profil. Jakby ktoś zakładał konto na Facebooku, to wystarczy się domyśleć, że po zdjęciu profilowym na przykład Facebook wie, jakiej rasy i płci też po formularzu zgłoszeniowym jest dana osoba. No ale dlatego ten uniwersytet w rankingu uniwersytetów jest daleko, daleko z tyłu i może nie przypadkiem też łączy się z redakcją Kuriera Porannego i Gazety Współczesnej, czyli takich największych brukowców z największymi kłamstwami od lat, gdzie celowo nie zatrudnia się dziennikarzy. Tego typu lokale to są dawne schrony, które były przerabiane na lokale potem handlowo-usługowe w starym budownictwie z czasów tam socjalistycznych, gdzie w budynkach był obowiązek budowy schronów.
Także dlatego dziennikarzy nie zatrudnia się w Kurierze Porannym, bo rzetelny dziennikarz ma obowiązek na przykład opublikować zdanie drugiej strony, ma obowiązek opublikować sprostowanie nadesłane do redakcji. No a to jest, tam po prostu było na tej zasadzie, że kto przyszedł i zapłacił, wykupił reklamy na przykład w Kurierze Porannym, to na zlecenie tej osoby można było kogoś obsmarować. Jak na przykład ktoś budował coś szkodliwego, sprzecznego z prawem, zagrażającego zdrowiu i życiu ludzi, wystarczyło, że poszedł do Kuriera Porannego, jak na przykład koncern norweski Statoil, jak budował stację paliw w sąsiedztwie katastrofy wagonów z chlorem, przez którą pół Białegostoku prawie było zagrożonych śmiercią. No i wystarczyło, że wykupiło się reklamy w Kurierze Porannym i Kurier Poranny obsmarowywał mieszkańców protestujących przy tej inwestycji i organizacje ekologiczne, które im pomagały. Za to chwalił pod niebiosa fałszywie tą firmę szkodliwą, która przez korupcję zbudowała tam obiekt sprzeczny z prawem. Także tak działają patologiczne media, pseudomedia, prostytucja medialna jest takie zjawisko, czyli pisanie kłamstw w zamian za korzyści majątkowe dla wyświetleń. Teraz to się przeniosło na YouTube'a, są internetowe prostytutki, które piszą im większe kłamstwo, im większy farmazon, im większe urojenia, tym mają nadzieję, że więcej wyświetleń z tego powodu i więcej zarobią i większy zyskają poklask i poparcie ludzi głupich i oszukanych. Tak to działa do dzisiaj.